Takie to wakacje w Kazachstanie. No to wkraczamy w wysokie góry. Chyba bez śniegu się nie obejdzie, co? Tam jest nasz szlak. Tam.
Upodliłam się najbardziej w życiu.
Nie nagrywaj zwłok.
Jeszcze zwłoki chodzące.
Chodzące jeszcze, ale już ledwo.
Parki narodowe, kaniony, futurystyczne i postkomunistyczne miasta, ale przede wszystkim stepy. I jeszcze więcej stepów. Wiecie, jaka część Kazachstanu to tereny wysokogórskie? Od 3 do 5%. Tylko! I właśnie na tym ułamku skupiamy się dziś. Przed nami 40 km długości i prawie 4000 metrów wysokości. Idziecie z nami na szlak? W ostatnim odcinku pokazaliśmy Wam przemysłowy Pawłodar na północy Kazachstanu. Po 27 godzinach podróży wysiedliśmy na dworcu w Ałmaty. W największym mieście kraju i najlepszej bazie wypadowej w góry Tien-Szan. Dajemy sobie kilka godzin na przeorganizowanie i ruszamy na szlak.
No i tak, jeśli chodzi o poruszanie się komunikacją miejską w Kazachstanie, no nie wiemy czy wszędzie, ale na pewno w tych miastach, w których byliśmy, czyli w Pawłodarze, w Astanie i w Ałmatach, no to oni są już bardziej nowocześni od nas, bo w zasadzie tylko można się poruszać z aplikacją lub z kartą miejską taką ładowaną przez aplikację.
Nie jest to proste.
Nie jest to proste, trzeba to ogarnąć. My chyba napiszemy wpis na blogu dokładnie o tym, o co chodzi, no bo każde miasto ma swoją aplikację. Na przykład w Ałmatach jest aplikacja online, którą doładowujemy kartą bankomatową. No i musimy to robić tylko i wyłącznie na kazachski numer. Z polskim numerem to nie działa, więc pierwsze co, no to musimy mieć kazachski numer. I to działa to zarówno w autobusie, jak i w metrze.
W Kazachstanie bardzo popularna jest konina. Dostaniemy ją w restauracji i w sklepie całe mnóstwo. O, tutaj taka konina. Ja no nie mogę się przekonać.
Oj tam, oj tam.
I
Konik z puszki.
nie zamierzam tego próbować, ale podobno to czyste zwierzę i lepiej zjeść koninę niż baraninę, ale to już wedle uznania.
Ałmaty zamieszkuje ponad 2 miliony ludzi. To zielone, nowoczesne i całkiem ułożone miasto, z którego ulic widać ośnieżone czterotysięczniki. Zaraz tam będziemy, choć na razie pocimy się w 35-stopniowym upale.
A za naszymi plecami, a w zasadzie z każdej strony za naszymi plecami, Ałmaty calusieńkie swej radzieckości.
A tak w ogóle, jeśli mielibyśmy zatrzymać się w Kazachstanie gdzieś na dłużej, moglibyśmy zamieszkać właśnie tu. Na pewno prędzej niż w rzekomo nowoczesnej Astanie, wybudowanej na zimnej północy trochę na siłę, trochę bez tożsamości.
Zaczynamy nasz trekking, to znaczy jeszcze nie, bo za nami może widzicie jeździ sobie kolejka linowa, którą zamierzamy się wbić na Szymbulak, czyli na przełęcz na wysokości 3200. Najpierw kolejką, potem wyciągami. W każdym razie Medeł to jest jeszcze część Ałmat, do której dojechaliśmy. Mieliśmy dojechać tutaj taksóweczką, żeby było szybciej, a są tanie, więc nie byłoby z tym problemu. Ale tak po prostu z ulicy zgarnął nas pan Kazach, inżynier, który pracuje dla Hiszpanii, tak? I sobie bardzo fajnie pogadaliśmy po angielsku wyjątkowo, nie po rosyjsku, całą drogę, więc jesteśmy troszeczkę wcześniej niż zamierzaliśmy. Super sprawa, czyli można powiedzieć, że autostop złapał się sam i to w środku miasta. <laughs> I co, Kasia, jak się czujesz przed naszym trekkingiem trzydniowym?
No nie wiem, zobaczymy, na razie trochę mi ciężko.
Przyzwyczaimy się, zresztą będziemy z jedzenia schodzili nieustannie. Dobra, bileciki kupione, można jechać. Bo jest.
O, i zobacz. Chyba się nas ludzie boją, <laughs> więc mamy kabinę dla siebie.
W ogóle zastanawiamy się, czy spotkamy kogoś na szlaku, bo na razie tutaj to tylko my z takimi plecakami jesteśmy i z namiotami.
Nikt nie ma takich.
Im mniej ludzi, tym lepiej.
Jesteśmy właśnie na górnej stacji Szymbulak. Wjeżdżaliśmy tutaj 3 razy kolejką. W sensie, no to dwie przesiadki.
Trzema kolejkami. Dwie przesiadki były.
I co? Idziemy dalej.
Tak, wjazd z 1600 na 3200 nie jest drogi, bo kosztuje 8000 tenge, czyli jakieś tam 55 zł mniej więcej od osoby. No i w zasadzie, jeżeli chcecie zacząć trekking i być już na sporej wysokości, to polecamy właśnie stąd, no bo łatwo można tą wysokość zdobyć. I teraz będziemy trochę schodzić, trochę pod górę, trochę w dół, trochę pod górę, trochę w dół. No i tak najbliższe 3 dni.
40 km. Tyle mamy do przejścia. Zaczęliśmy wysoko, więc pierwszym etapem jest zejście do doliny Lewego Talgaru, na tę wysokość.
Jesteśmy bardzo ciekawi, czy spotkamy jakichś innych plecakowych turystów. Ogólnie patrzyłem wcześniej na mapę, że na tym szlaku, którym my idziemy, będzie kilka tak zwanych chatek ratunkowych. Coś a la hytte w Norwegii, czyli takie chatki, które powinny być rzekomo otwarte. Można do nich sobie bezpłatnie wejść i przenocować, no bo są tam jakieś prycze, jakaś taka po prostu ochrona przed zimnem, chłodem, śniegiem, wiatrem, wszystkim, co może nas najgorsze spotkać w górach nocą. No i oczywiście przed dzikimi zwierzętami, których mamy nadzieję, że tutaj nie ma.
Spotykamy się z potokiem i stąd już tylko podchodzimy na 3981 metrów, czyli na przełęcz turystów, pokrytą śniegiem okrągły rok. I jak się okaże, wcale tak łatwo nie będzie.
Od rozpoczęcia naszej marszruty na Szymbulaku minęło 3,5 godziny, a mamy zrobione ile?
4 kilometry.
4 km, więc średnia mniej więcej wychodzi kilometr na godzinę, czyli jest zajebiście, ale nie zrażamy się tym. Jedyny problem jest taki, że tutaj w Kazachstanie od zeszłego roku w zasadzie jest jedna strefa czasowa i w związku z tym we wschodnim Kazachstanie nawet w sierpniu zrobi się bardzo wcześnie ciemno, bo około 18:30. Dlatego, no cóż, będziemy szli pewnie aż do zmierzchu, a w ogóle źle idziemy, bo mamy iść tam. Będziemy szli aż do zmierzchu i zobaczymy, czy uda nam się znaleźć jakieś fajne miejsce na nocleg dzisiaj. Oczywiście nie spodziewajcie się jakichś super oznaczeń szlakowych, bo za bardzo ich nie ma. My korzystamy z mapy.com, czyli dawnych mapy CZ. I całkiem fajnie udaje się po nawigacji odnajdywać ten szlak w takich miejscach jak to. Natomiast są też ułożone kubki kamieni niekiedy. I po tych kubkach jesteśmy w stanie w miarę odnaleźć azymut. Teraz wiemy, że mamy iść tam, na te drzewa. I moja żona właśnie tam zmierza.
I tym sposobem doturlaliśmy się do pierwszej chatki.
Ale jak pięknie położona, słuchajcie. No my się jeszcze zastanawiamy, czy zdecydujemy się dzisiaj na chatkę, bo jeszcze chwileczkę mamy dnia, a zależy nam, żeby dzisiaj dojść jak najdalej, żeby jutro mieć jak najmniej, bo jutro mamy najwyższą przełęcz. Mnie tam pewnie choroba wysokościowa złapie, jak zwykle. <laughs> Ale no zależy nam, żeby jutro tam wejść i zejść jak najniżej, więc dzisiaj jeszcze chyba z kilometr, półtora przejdziemy.
Zobaczymy, zobaczymy.
No i jak tam, kochanie?
Wakacji.
Śpimy dzisiaj na prawie 2700. No i powiem tak, no jest zimno, jest zimno, jest zimno. Zobaczymy, jak tą noc przetrwamy. W każdym razie jutro śpimy na chyba 3200. A nie mamy jakichś za dobrych śpiworów, kurde. Znaczy one już są trochę zjechane i to jest najgorsze. Mój jest nowy, ale nie jest jakoś super ciepły, jakaś jest właśnie zjechany, już ma za dużo lat.
Ale zapatrzyłam się w bieliznę merino.
Zobaczymy, jak będzie. Trzymajcie kciuki. Drugi dzień naszej wyprawy górskiej rozpoczął się słabo, bo od bardzo dużego deszczu. Jeszcze w nocy trochę grzmiało, więc nie jesteśmy super wyspani, ale w sumie najważniejsze, że jest nadzieja, bo już myśleliśmy, że nam się nie uda wyjść. Zastanawialiśmy się, kurde, czy może jednak nie wrócić, no bo nie jesteśmy jakoś super przygotowani na deszcz, z racji tego, że ogólnie podczas tego wyjazdu tylko 3 dni jesteśmy tak z plecakiem w górach, a reszta no to trochę zwiedzanie miast, trochę łażenie po górach, ale takie jednodniowe i to dopiero jakby będzie w kolejnym odcinku, <laughs> więc nie uprzedzam faktów. Natomiast to, co tutaj widzicie, to jest niebieskie niebo. I my już od 2 godzin wypatrywaliśmy z niepokojem, <laughs> właśnie z nadzieją bardziej tego nieba, że może przestanie padać i będzie można iść, no bo jednak ten szlak jest trochę trudny technicznie i nie wiedzieliśmy, czy po prostu będziemy w stanie iść w deszczu też. No jeśli chodzi o aplikację mapy.com, to nie jest w ogóle żadna reklama, żebyście sobie nie myśleli, ale bardzo fajnie jest oznaczony szlak na aplikacji offline. Są też oznaczone miejsca biwakowe, tam gdzie daleko może widzicie, jest taki żółty namiot, tam pan sobie biwakuje i tam jest oznaczone miejsce jako takie fajne na biwak. I tutaj też kawałek płaskiego terenu, gdzie można rozbić namiot. Można rozbić go tu, można rozbić go tam kawałeczek dalej, więc jak na razie te oznaczenia się bardzo dobrze sprawdzają. Dobra, zajrzyjmy, co tam Kasia robi.
Nie, to jest bałagan.
No bałagan, no ale to tak to wygląda biwak. Jak tam?
Nie, bo to jest Armagedon przed spakowaniem.
No dobra, zaraz to wszystko spakujemy i ruszamy na szlak. Jak ci się spało?
Dobrze.
Ciepło?
Znaczy zimno.
I zimno.
No, ale wygodnie.
12,5 kilometra. Tyle mamy na przełęcz. To sporo, biorąc pod uwagę sumę przewyższeń przekraczającą 1300 metrów. No i rozrzedzone powietrze na tej wysokości.
Kasia się śmieje, bo zobaczyła się w odbiciu kamerki, bo tu mamy wewnętrzny ekran. Jeszcze wczoraj w Ałmatach 31, a dzisiaj no proszę. Już trochę inaczej. Do przełęczy zostało nam 11 km. Prawie 4000, a potem już tylko w dół.
No, byśmy się nie pozabijali na mokrych kamulcach i na błocku.
Oby, oby.
Ja się odwrócił w tamtą stronę.
Będzie coś widać? Wszystko zasłaniamy plecakami.
No za dużo masz plecak. <laughs> Nic nie widać.
Im wyżej, tym surowiej, tym mniej trawy i drzew, a więcej kamieni i ośnieżonych masywów. Czy zdążymy zdobyć przełęcz przed zachodem słońca?
Niestety znów się rozpadało. Mamy nadzieję, że na chwilę. Ale trafiliśmy tym samym do kolejnej chatki. O. No i tak to wygląda od środka, bo nie pokazaliśmy wam jeszcze. Ogólnie jest tutaj trochę bałagan. Ludzie zostawiają dużo różnych rzeczy. Nie wiem, czy jakby... Znaczy idea zostawiania jedzenia jest spoko, natomiast tutaj dużo rzeczy jest otwartych. Chleb na przykład, czy jakieś ciastka tutaj na...
No ja, przepraszam, uważam, że to nie jest spoko idea, bo jednak jak ktoś idzie w góry, to się zaopatrza odpowiednio, a jak ktoś tutaj to zostawia, to nie sądzę, żeby ktoś tego używał.
No na pewno parówka i ser otwarty na środku, no to nie jest to dobre.
I śmieci. Więc szkoda, że jest taka fajna możliwość. Tutaj miasto zorganizowało no, taką fajną rzecz, a ludzie nie potrafią tego uszanować.
Tak, w każdym razie mamy tutaj też sygnał SOS, można go nadać. Jest koza do rozpalenia, drewna co prawda nie widzę, no ale jakby można sobie nazbierać. Jest też apteczka, więc całkiem, całkiem spoko. Kasia, ja chcę do Ałmat już.
Ja też już chcę.
Po co my sobie zarobimy, kurde?
Nie wiem. Zawsze sobie zadaję to samo pytanie.
Zawsze, a trzeba iść pod górę jeszcze. Pod górę mamy jakieś 4,5 km
Pod grę.
i 600 metrów przewyższenia. A teraz się rozpadał grad. Plus jest taki, że na górze może będzie padać śnieg, a śnieg aż tak nie namacza plecaka i ciuchów, więc może będzie lepiej. Robi się trochę nieciekawie, bo mniej więcej mamy średnią kilometr 300, kilometr 500 na godzinę. Szlak okazał się trochę trudniejszy niż myśleliśmy. No i co? No i idziemy, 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 ale boimy się, że na przełęcz zajdziemy tuż przed zachodem słońca. A to byłoby bardzo niefajne. Pierwsza chatka ratunkowa jest 2 km w dół za przełęczą. Musimy tam dojść. Uda się?
Nie wiem. Mam wątpliwość.
No to wkraczamy w wysokie góry. Chyba bez śniegu się nie obejdzie, co? Tam jest nasz szlak. Tam.
Ostatnie 2 kilometry. Serio, idę już, bo wiem, że muszę. Pada sobie trochę śnieg, ale pojawia się też słoneczko. Takie to wakacje w Kazachstanie. A mówili, że tak gorąco będzie. Tak jak podejrzewałem, wszystko jest zaśnieżone. No i musimy się wbić tu na górę. Tam, gdzie przełęcz. Szczerze nie wiem, czy nam się to uda. Nie, trzeba będzie po prostu zawrócić, tylko zawrotka będzie się wiązała z 20 kilometrami ekstra. No i nie wrócimy na czas do Ałmaty. Kurde. Chyba spróbujemy. No to jesteśmy. Przełęcz turystów. Wyjątkowo niegościnna turystycznie. Bardzo nas wyeksploatowała na końcu, bo musieliśmy jakby walczyć o to, żeby znaleźć szlak w śniegu. Były wywrotki, były poślizgi. Ja już mam dość. Dawno się tak nie upodliłem i boję się, że dzisiaj w nocy będzie słabo. Mam nadzieję, że ta chatka będzie otwarta. Usta mi już zamarzają. Chodź, Kasia, ostatnie metry. Tak. Teraz tylko zejście.
Zejście było trudne. No bo jak tu iść? Ośnieżonym żlebem, w którym możemy się zapaść? Czy górną, śliską ścieżką, z której możemy spaść? Żadna opcja nie jest dobra.
Ten trekking był trudny, z elementami hikingu i chyba upodliłam się najbardziej w życiu.
Dobrze, że są te chatki, naprawdę. Kurczę, bo bez tego byśmy spali na 3600 w namiocie, czyli rano byśmy się pewnie obudzili jak dwie zamarznięte kule śniegowe. Bo niestety nie mamy, tak jak mówiłem, super dobrych śpiworów.
Oby były wolne.
No, by były wolne. Przed nami idzie pan Kazach, który idzie sobie sam, wędruje, więc co najwyżej będziemy po prostu spali we trójkę. Nie nagrywaj zwłok.
Jeszcze zwłoki chodzące.
Chodzące jeszcze, ale już ledwo. O.
A generalnie aż ciężko uwierzyć, ale dosłownie tutaj musieliśmy sobie jakoś poradzić tam wejść i zejść i to wcale nie było proste. Wydaje mi się, że szliśmy trochę na rympą.
Zdążyliśmy przed totalną ciemnicą. Hurra! Mnie dopadło paskudne choróbsko, o którym zaraz opowiem. Ale najpierw coś dla oka.
Tak, to jedno z piękniejszych miejsc na świecie, w jakich mieliśmy okazję do tej pory się obudzić.
Po naszej trasie to jest trzeci domek, pierwszy, w którym śpimy na 3650 metrów nad poziomem morza. I one wszystkie wyglądają tak samo. Zawsze są trzy leżanki, stół, tutaj taka półeczka, wydaje mi się, że ona jest na bagaże, a nie na pozostawione rzeczy. No i wysokość duża i dosyć chłodno jak na spanie, dlatego są też koce, którymi warto się nakryć swój śpiworek.
System SOS powiadamiania, tutaj można włączyć bezpiecznikiem i sprawdzaliśmy, znaczy nie włączaliśmy go oczywiście.
Teoretycznie jest światło i prąd, to nie działa, ale jak włączyliśmy bezpieczniki, to opcja użycia SOS akurat działa. I szczerze mówiąc, te chatki są, nie wiem, może za 2 lata i ciężko by nam było dzisiaj spać inaczej, zwłaszcza że Dawida dopadła choroba wysokościowa.
No i właśnie, a propos tej choroby wysokościowej. Kurde, wiedziałem, że to mnie dopadnie, bo zawsze tak powyżej 3,5 zaczyna mnie boleć głowa, zaczyna się robić słabo, a jednak też tą wysokość zdobywaliśmy dosyć szybko, bo jeszcze 2 dni temu byliśmy w Ałmatach na 1000. Ale tak, no jeszcze przed wyjazdem chciałem kupić sobie Diuramid. Podobno jest to lek, który pomaga na te przypadłości. Nie kupiłem, bo oczywiście na ostatnią chwilę to zostawiłem i okazało się, że lek jest na receptę. Moja wina. W każdym razie wczorajszy dzień skończył się dla mnie dość słabo. Patrz, Kasia, świstak.
Gdzie?
Tu na górze, w tej trawie.
Nie widzę.
Tu, widzisz główka. Natomiast no, wczorajszy dzień skończył się dla mnie dosyć kiepsko, bo na zejściu z przełęczy już odpuściła adrenalina i nagle tak mnie zaczęła boleć głowa. Naprawdę, wiecie, ja nie mam problemu z jakąś tam migreną czy z czymś, ale zaczęła mnie napierdzielać równo. Nie byłem w stanie iść. Zaczęło mi się dwoić i troić trochę w głowie, tak jakbym był nawalony, a nie piłem nic już od dawna. <laughs> No i doszedłem do chatki jakimś cudem. Patrzcie, świstak, no kurde, tak blisko. Nie wiem, czy nie zdąży uciec przed kamerą, ale dobra. Tak mi się zrobiło niedobrze, że tylko doszliśmy do chatki, no to ja od razu zrzuciłem rzeczy i poszedłem za chatkę żygać. Tak, dość ostro.
Jejku.
No co jejku, no taka jest prawda, nie ma co tutaj, wiesz, minimalizować dramaturgii.
Wymiotować się.
Gdyby nie Kasia, no to byłoby źle. Gdyby nie chatka, to też byłoby źle. No bo Kasia, ja poszedłem od razu w kimę. Kasia przygotowała jakąś ciepłą herbatkę. Zrobiliśmy sobie też jedzenie ciepłe, no i to mi pomogło. Dzisiaj już się czuję o niebo lepiej.
No dobra, ale co możemy powiedzieć o szlaku, ogólnie o tym szlaku? No bo zostało nam jakieś 10 km w dół, już myślę, że nie będzie jakichś większych trudności technicznych.
No tutaj to już raczej wszystko będzie widoczne, ale bardzo pomagały usypane kubki kamieni, więc to zrobiło bardzo dobrą robotę.
Szlak na pewno nie jest dla wszystkich. Nie to, że my tutaj jakoś się chełpimy, że nie wiadomo jacy jesteśmy. Natomiast też byliśmy przygotowani nie najlepiej. Mamy jedną parę kijków, buty też Kasia ma niskie na przykład. Natomiast jakby ciuchowo też tak średnio, no bo w pewnym momencie zaczął padać śnieg, grad. No i gdyby tak padało cały dzień, no to też byśmy przemokli do suchej nitki. W każdym razie samo przejście przez przełęcz bardzo trudne, bardzo ciężkie. Wchodzenie i schodzenie po niej w zasadzie na azymut po śniegu, nie wiadomo, czy ten śnieg jest głęboki, czy jest płytki. No, mogło się to skończyć kiepsko, na szczęście się nie skończyło, mieliśmy trochę więcej szczęścia niż rozumu. Więc jeżeli będziecie tędy szli, uważajcie i na pewno przygotujcie się dobrze.
No i koniecznie mapy offline, to bez tego ciężko.
Tak, koniecznie, koniecznie, bez tego ciężko. Pięknie. Prekrasna.
Po kazachsku powiedz.
Nie wiem, jak jest po kazachsku. A i tak to wszyscy mówią po rusku.
Po kazachsku znamy 3 słowa, czyli takie cześć to saliem, dziękuję to rachmet, a do widzenia to saul. Możliwe, że coś przekręciłam, ale starałam się.
Ja tego trzeciego już nie pamiętałem.
<laughs> To jest kwestia skojarzeń. Sobie trochę skojarzam z duszą i z miską. <laughs>
No i powoli żegnamy się z klimatem wysokich, ośnieżonych gór, a witamy z Wielkim Jeziorem Ałmackim, które jest już przed nami na wysokości 2500 metrów. Obejdziemy je i od drugiej strony kończymy nasz trekking.
Wielkie Jezioro Ałmackie dla Kazachów jest tym, czym Morskie Oko dla Polaków. Nieco większe od naszej tatrzańskiej chluby, za to położone prawie dwa razy wyżej. Przez zaporę, na którą właśnie patrzycie, wygląda na sztuczne, ale nie. Jest utworzone naturalnie. Mała rada, spod jeziora raczej nie złapiecie stopa, a tym bardziej marszrutki. Do ogólnego parkingu trzeba podejść jeszcze 4,5 km w dół, bo droga wyżej jest dostępna tylko dla aut posiadających przepustki.
No i dobra, trekking skończony. Można sobie przybić piątkę. To jest słaba ta piątka jak na taki wyżył, ale dobra.
W kolejnym filmie z ulgą zrzucimy plecaki i pojedziemy w interior, czyli przekładając na kazachskie warunki w dziką naturę. W step, kolorowe góry i śpiewające wydmy.
Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić reakcji po sobie, nawet jeśli film Wam się nie podobał. Dzięki, że byliście z nami na tym trekkingu. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało. Spróbujemy pomóc. Do zobaczenia.